Witajcie na kanale Kwasogranie. Franek Kole za sterami Wisły Kraków. Mecz z Zagłębiem tuż przed meczem ze Śląskiem, z Rakowem Częstochowa, jak wiecie, tuż po meczu ze Śląskiem Wrocław w zespole na pewno mamy dobre nastroje. Antonucci zostaje, aczkolwiek wydaje mi się, że za Żukrowskiego niech zagra po prostu Żukow. Enali zostanie na razie, choć tutaj mógłby wejść do kadry Antonik, na razie tak zostaje. Krzyżanowski, Pulupulu, Ketia rezerwa, bo mamy Pinko. Na razie tutaj widzę, że nie jest źle. Ciprani troszkę podmęczony, więc może zamiast tutaj Ciprani na ławkę. I w takim składzie samym rozpoczynamy kolejne spotkanie. Ci piłkarze się docierają, ci piłkarze muszą pokazać się. Gradaszwili tutaj ostatnio z nim chyba była akcja z Arką, meczu z Arką między Wisłą, gdzie nie podyktowali rzutu karnego, a tutaj ręka była no, ewidentna, ewidentna. Nie wiem, czy oglądaliście, mam nadzieję, że tak. Ja oglądałem, więc tutaj <laughs> mogę powiedzieć, że ta ręka była. Wdowiak, Mróz, Makowski, to też sędziowie też przyznali. Luis Mata, Bieszczad na bramce. Wisła musi wygrywać. Gryszkiewicz, Antonucci, Treu, Łódka. Teoretycznie powiecie o docieraniu. No Majer wszedł za poprawę, Kłódka, Treu to są nowi zawodnicy, którzy dołączyli, bo tu Farina, Sacek wiedli prym. Starzyński przebił się do składu w końcu, Piotruś jest w składzie Wisły Kraków podstawowym, Rodado, Latte, no to też piłkarze, którzy Latte nie zawsze grał z Rodado, gdzieś tam ostatnie te mecze sezonu grali razem, ale tak to tutaj pojawiał się Radkiewicz, pojawiali się Pulululu, pojawiał się Listkowski, pojawiało się wielu, wielu zawodników, którzy przewinęli się przez Wisłę Kraków. Jest na ławce Okoniewski, na pewno też dostanie szansę, jest Pulululu, jest Radkiewicz, tak mówię, no czekamy z tą szeroką kadrą na puchary, bo tam będzie na pewno miszmasz, Kłódka. No i ciekawe, czy Wdowiak świetnie sobie poradził z Kłódką. Gryszkiewicz, Kłódka też zna go, bo występowali razem w Zagłębiu. Tutaj Zagłębie spoko. Łusz, były piłkarz Wisły Kraków. Antonucci. Ajajaj, będzie twarda gra jak zawsze. Aj, sprytnie to chciał zawodnik Gradaszwili, zawodnik Zagłębia zrobić. Treu do Starzyńskiego. Starzyński, faulowany. Żółty kartonik.
Czerwona kartka. Bogdan Michalski. Zobaczmy ten faul jeszcze raz. Niedowierzanie na trybunach. Sam nie dowierzam. Myślałem, że żółta kartka, ale od tyłu podcięty Starzyński. W ogóle niezainteresowany piłką zawodnik Zagłębia. No i tutaj będziemy grać w przewadze, ale to, jak wiecie, nie zawsze jest dobre, bo rywale się mobilizują bardziej na tych zawodników. I tutaj teraz Pusz, który został przez nas sprzedany, oby tutaj nie pokazał się z dobrej strony. Na razie fajnie rozgrywa te zawody i tak jak mówiłem, teraz właśnie Mata, Luis Mata, strzał, mógł tutaj ktoś zamykać, na szczęście tak się nie dzieje, Wiślacy. Już akcja, mam nadzieję, w drugą stronę. Piłka do Treu, spokojnie. Podchodzimy wyżej, nie ma tu Michalskiego, więc możemy sobie pozwolić na więcej. Piłka do Rodado, Rodado i tutaj Ławniczak. Jak wiemy, obrońcy Zagłębia mocno stoją na nogach. Na pewno to będzie problem w tym spotkaniu, ale wiemy, że ta strona Michalskiego jest osłabiona. Na razie nie ma tam rotacji, jeśli chodzi o skład Enali. W końcu prawą stroną Enaliego atakujemy. Zmiana koncepcji przez Wisłę Kraków. Kłódka, on zna tych piłkarzy, lubi te rajdy. Latte, tutaj na pewno twardy napastnik, mocny, który potrafi się utrzymać na nogach, jest pożądany w tym starciu. Gradaszwili, jakim jest Latte właśnie. To zapomniałem dodać, Ławniczak. Dobrze, Żukow przejmuje tą piłkę, ale sprytnie Gradaszwili. Piłka do Antonucciego. Antonucci, Treu. Jest Antonucci, jest Starzyński, Starzyński, Piotruś, Rodado, Rodado, Antonucci, mocny strzał, 37 minuta, pierwszy strzał Wisły Kraków. Enali, Enali, Latte, Twórz zatrzymuje Latte, no, znają się na pewno z treningów, ajajaj, i czyżby była czerwona kartka? Czy bardziej taki faul Starzyńskiego na żółty kartonik? Tak jest. Raczej żółta kartka Piotra Starzyńskiego. Tutaj Płacheta na pewno w tej drugiej połowie wejdzie. Żukow, dobrze. Antonucci, świetnie. Aj, no brakuje czasem jeszcze tego wyczucia tych zawodników. Antonucci, Żukow pokazuje już się do gry. Enali do boku, tak jest. Rodado, świetnie. Teraz może... No i tutaj problem. Znowu Antonucci nieobsłużony. Brakuje tego ostatniego podania. Co ja wam powiem? Tyle sezonów za nami Wisłą Kraków, tyle ci zawodnicy, niektórzy się znają i po prostu nie mogą podać w ostatnim momencie, zareagować lepiej, żeby tutaj spiąć. Zobaczmy jeszcze na taktykę. Podejrzyjmy, czy my możemy podejrzeć.
podejrzeć rywala. Tutaj chyba tylko statystyki. No dobra, podejrzymy go na samym końcu. Chciałem taktykę zobaczyć jeszcze raz. Kłódka. Enali. Enali. Latte i zatrzymuje go Fusz. Dzisiaj Fusz, bardzo dobre spotkanie. Grabowski. Piłka do Starzyńskiego. Piotrek Starzyński, 55. minuta. Popatrzył, przymierzył. Rodado, no gdzie tutaj się Rodado chowa? Antonucci, jeszcze raz będą mogli sobie pograć Rodado. W końcu dostaje tą piłkę Rodado. No i zobaczcie, co się dzieje z Rodado. Dzisiaj Gradaszwili, Treu. Będzie zmiana zawodników. Wejdzie Antonik za Enaliego, wejdzie Pieńko za Antonucciego, Starzyński z kartką, Płacheta, Okoniewski, Zalate. Zrobimy nawet tak i Lebront tutaj za Rodado. Zmieniamy tych zawodników ofensywnych. Dobrze, Płacheta, Płacheta. Radzą sobie piłkarze Wisły Kraków z wyjściem z własnej bramki. Musieli rozwiązać to zupełnie inaczej. Teraz Kłódka, podanie do Antonika, Antonik, Kłódka, dobrze. Jest Okoniewski, strzela Okoniewski i był bliski. W 74 minucie był bardzo bliski zdobycia bramki. Lebrontowi.
Pieńko, były piłkarz Zagłębia, troszkę zwolnił tą akcję, teraz świetne podanie, Lebreton, Okoniewski i wyrwał siatkę. 80. minuta, Okoniewski zdobywa gola dla Wisły Kraków. Czy te zwycięstwa, które będą nas pchały po mistrzostwo, będą tak minimalistyczne? 1-0. Trzeba utrzymać teraz tylko to spotkanie z takim wynikiem. Antonik minął Fusza bez problemu. Antonik, Okoniewski, Lebront. Lebront widzi Płachetę, Płacheta 2-0. To była formalność. Piękne zachowanie Płachety, świetnie się odnalazł w drużynie, dobra zmiana Piotrka Starzyńskiego, Płacheta. No to był trafiony transfer. Jednak rzeczywiście ten Lewia nie pasował do stylu gry Wisły, a tutaj proszę, Płacheta wraca i radzi sobie świetnie. Tutaj Lebront mógł wejść, mógł strzelać, świetnie zobaczył lepiej ustawionego Płachetę. Mamy gola na 1, na 2-0 i tutaj raczej, choć Michniewicz mówił, że raczej 2-0 to jeszcze nie jest wynik, który jest stabilny, ale przy tej grze Wisły Kraków w ostatnich minutach piłka do Lebronta, Lebront, ajajajajajajaj, był spalony. Ale i tak Lebront nie strzelił tej bramki. Wygrana, która może cieszyć. Statystyki. Okoniewski, Płacheta, Lebront weszli, pozamiatali. Można tyle dodać, jeśli chodzi o tych piłkarzy. Naprawdę bardzo dobre spotkanie tych zawodników. I tutaj trzeba przyznać, Trylkowski
Dziękujemy za rozmowę. Kibice z pewnością chętnie poznają opinię.
to go zmotywuje. Myślę, że dostanie miejsce Trylkowski w składzie. Teraz przyznajcie, że po wejściu ta drużyna w ogóle wyglądała lepiej, po wejściu zmienników, że naprawdę ten przód wyglądał lepiej.
Dziękuję, to wszystko.
Ciekawe, jaka decyzja z meczu z Rakowem. Pululu oferta, tak mówiłem, zdejmiemy go z listy transferowej, ale wydaje się, że możemy Z Rakowem zagrać rezerwą. To właśnie Płacheta, Antonik, może Chodyna dostaną szansę, żeby w starciu gigantów wystartował podstawowy skład. Ketia rozważę. Dobrze, że się zgadzamy. Zobaczymy, czy wpłyną w ogóle oferty za niego. Dziękuję Wam za dzisiaj. Tabela mówi sama za siebie. Pierwsze miejsce, 4 wygrane, 5 bramek, 0 straconych i oby tak było do końca. Jak widzicie, 5 meczów mamy na 10 rozegranych z 4 jednej bramki, więc na razie wszystko idzie w dobrym kierunku. Dziękuję Wam za dzisiaj. Trzymajcie się, cześć.